Czy ja chciałabym tę piosenkę zobaczyć w barwach Polski na Eurowizji 2026? Hej wszystkim, witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj będę reagować na piosenkę Przemka Kucyka pod tytułem Polska Gurom.
Polska biało-czerwoni.
Zanim przejdziemy do sedna, dosłownie dwa słowa ode mnie. Pierwsze takie, że jeżeli chodzi o film z cyklu Moi Eurowizyjni Faworyci, to jest już w trakcie montażu, także w najbliższym czasie powinien się pojawić, doczekacie się, możecie być spokojni, że on się pojawi no już bliżej niż dalej. Drugie szybkie ogłoszenie parafialne jest takie, że tak jak zdążyliście pewnie już zauważyć, zmieniłam kolor łba, natomiast nie zmieniła się zawartość tego łba, czyli te dwa słodziutkie, puchate chomiczki nadal grają tam w ping-ponga. No i słuchajcie, o co w ogóle chodzi? Dlaczego Przemek Kucyk? Dlaczego Polska Gurom i dlaczego Eurowizja? Co to ma wspólnego z Eurowizją w ogóle? Już Wam tłumaczę. Jest to właściwie, jeżeli chodzi o ten sezon 2026, który właściwie już się zaczął, ale docelowo te największe emocje są przed nami, no to jest to taki pierwszy punkt łączący Polskę właśnie z przyszłym sezonem i z przyszłoroczną Eurowizją. Słuchajcie, Przemek Kucyk jest youtuberem, influencerem, znanym tak naprawdę właśnie głównie za sprawą YouTube'a i swojego kanału, na którym zajmuje się przeważnie takimi różnymi seriami komentary, gdzie po prostu reaguje na różne paradokumenty czy różne jakieś tam programy rozrywkowe. Ja jestem osobiście jego wielką fanką, ale o tym powiem za chwilkę więcej, już jak zareaguję na tę piosenkę, bo jestem na bieżąco, że tak powiem, właśnie z tym, co on robi i co on tworzy. Natomiast niedawno Przemek zaczął zajmować się właśnie tworzeniem muzyki. I tworzy on głównie takie, powiedziałabym, bekowo śmieszne piosenki, które są całkiem niezłymi bopami, to muszę przyznać. Natomiast, no tutaj nie wiem, czy słuchaliście już tej piosenki Polska Gurom, bo jeżeli nie, no to za chwilkę jej też posłuchacie. Ja tej piosenki zdążyłam już tak naprawdę wielokrotnie posłuchać, pomimo że ona wyszła dosłownie jakoś 2 dni temu, czy 3 dni temu, dzień przed moimi urodzinami bodajże, czyli jakoś teraz na dniach. Natomiast no, nie będę kłamała, że już jej słuchałam, więc też nie będzie to dla mnie zaskoczenie, ale Wy jeszcze nie wiecie, co ja o niej myślę. Dowiecie się o tym za chwilkę. Dlaczego ta piosenka jest w ogóle rozważana w kontekście Polski na Eurowizji 2026?
To myślę, że zauważycie już po samym teledysku do tego utworu, który będziemy właśnie za chwilkę oglądać. Natomiast sam Przemek też niejednokrotnie gdzieś tam lawirował i robił sobie żarty, że w sumie to on by na Eurowizję mógł pojechać. Natomiast to wszystko sobie przeanalizujemy za chwilę. Tymczasem ja zapraszam Was na moją reakcję na piosenkę pod tytułem Polska Górą.
Polska górą, zaśpiewam starym rurom, zaśpiewam to, co chcę i tak nikt nie rozumie mnie.
No jest to Bob, drodzy Państwo. O, no i tutaj mamy właśnie książeczkę z tymi reprezentantami, którzy już byli z Polski i mamy Przemka na 2026 rok, także to nie są żarty.
The heart of Europe is a pretty country and we drink only milk, making party like no Chopin, Lewandowski, oh man, for us they're superheroes, so Polska górą, zaśpiewam starym rurom, zaśpiewam to, co chcę i tak nikt nie rozumie mnie.
O, moje ulubione. Ferdek! Ilość odwołań do polskiej popkultury w tej piosence jest niesamowita. Górą zaśpiewam starym rurom, zaśpiewam to, co chcę i tak nikt nie rozumie mnie po Poland. Nie, no to tak buja, że ja się cieszę, że ja nie siedzę. Bo zastanawiałam się, czy nie wziąć fotela, bo mnie nogi dzisiaj bolą, ale to była dobra decyzja.
We are Polish people, we never too smart. We know we are pretty, please stop crush on us.
No, to nie o mnie. O mnie to o tych starych rurach, to o mnie jest.
We will break your heart as easy wild. Poland is the best, it knows.
O Jezus, te kapcie z panterką. Polska górą, zaśpiewam starym rurom, czyli mi.
Polska górą, zaśpiewam starym rurom, zaśpiewam, nie rozumie mnie.
W ogóle tam na tych papierach toaletowych to są wykonawcy z 2020. Musiałam sobie to zastopować i zobaczyć. I dance break. Właśnie. No kurde, no to jest dobre. Ja bym to chciała na Eurowizji z Polski. Powiem to szczerze. Nie wiem, jakie konsekwencje tego, co powiem, poniosę, ale mam to w dupie. Stand and sing with me, Poland. Czuję normalnie takie odczucia patriotyczne. Ja Wam powiem tak, jak na początku tego mojego filmiku, że ja Przemka i to, co on robi i tworzy, już tak no śledzę w zasadzie od, myślę, 2-3 lat. No jestem z nim w każdym razie już długo, z tą jego twórczością i ja go absolutnie uwielbiam, bo to jest taka postać, która jest totalnie bezpretensjonalna i jego filmiki, w ogóle to, co on robi na YouTubie, to się bardzo dobrze ogląda i to jest po prostu takie bezpretensjonalnie zabawne. I powiem Wam, że ta piosenka to jest właśnie taka kwintesencja tego, co ja lubię właśnie w Przemku Kucyku i dlaczego go oglądam. Bo to nie jest na siłę, to jest śmieszne, to bawi, to jest z dystansem, ale to nie jest przegięciem, to nie jest jakimś takim za bardzo przesadzonym czymś, nie wiem jak to nazwać. On ma ogólnie coś takiego w sobie, że on po prostu wzbudza sympatię widza czy słuchacza. On ma taki dystans też do tego, co robi, do samej swojej jakby postaci, do tego, co tworzy, więc on jest absolutnie sympatyczny bardzo w moim takim odczuciu. Ten dystans do siebie, do wszystkiego, co go otacza, takie ciśnięcie po prostu beki ze wszystkiego, bo to naprawdę nie muszą być ambitne żarty, ale my wiemy, że takie żarty często są najbardziej zabawne. No myślę, że w sensie po prostu my jako ludzie, wydaje mi się, że my jako ludzie po prostu, nie każdy chce się do tego przyznać, ale większość z nas bawią takie naprawdę najgłupsze żarty często. I ja wiem, że większość osób może powiedzieć, że nie, bo ja to wolę po prostu jakiś wyrafinowany humor, wykwintne żarty, ale umówmy się, że większość z nas, przynajmniej tak mi się wydaje, że gdzieś tam pod nosem i tak się uśmiechnie, widząc po prostu te papiery toaletowe z imionami uczestników 2020 roku. Mam nadzieję, że ten papier z Gjon's Tears to nie został zużyty, jakby coś, także to nie wolno. Natomiast nie ma co udawać, że to nie jest śmieszne. Dla mnie jest, możecie myśleć o mnie co chcecie. A abstrahując już od tego, czy to kogoś bawi, czy to kogoś nie bawi, no bo wiadomo, że to jest kwestia gustu, nie każdy ma właśnie te dwa chomiki tutaj w głowie. Może ktoś naprawdę woli jakieś bardziej wyszukane żarty i to też jest okej. Ja mogę mówić za siebie wyłącznie, natomiast abstrahując właśnie od tego, uważam, że to jest naprawdę dobrze zrobiona piosenka, która buja i która zostaje po prostu w głowie, bo raz się jej posłucha i potem cały czas ma się w głowie to Popo Poland i to zostaje, to z Tobą zostaje na parę ładnych godzin. I ja mogę być właśnie trochę nieobiektywna, no bo mówię Wam, że ja rzeczywiście Przemka i to, co on robi i tworzy, śledzę już od jakiegoś czasu i bardzo go lubię. Uważam, że to jest naprawdę chłopak, który ma mega talent w takim rozbawianiu ludzi. On ma naturalnie coś takiego, z czym się chyba urodził, że po prostu jest taki zabawny. On nie musi się jakoś bardzo wysilić, a on po prostu potrafi rozbawić. On jest taki szczery w tym i ja to naprawdę lubię. To jest gościu, którego można z powodzeniem sobie pooglądać bez obaw, że on podniesie Wam ciśnienie w taki negatywny sposób. Raczej jeżeli już to w pozytywny. Czy ja chciałabym tę piosenkę zobaczyć w barwach Polski na Eurowizji 2026? Z całą odpowiedzialnością mówię Wam, że tak. Już od tak dawna próbujemy wysłać coś, co się sprawdzi, coś, co się spodoba Europie I tak naprawdę kończymy albo właśnie jako mem, albo w ogóle gdzieś tam zapomniani jesteśmy całkowicie i pominięci, bo nikt potem o tym nie pamięta w najlepszym wypadku, albo właśnie no, kończymy z jakimiś takimi raczej negatywnymi wspomnieniami. Polska nie ma już moim zdaniem niczego do stracenia, no bo próbowaliśmy tak wielu rzeczy i koniec końców i tak bardzo często kończyliśmy jako mem. Oczywiście to było no, najczęściej niezamierzone, natomiast no, wychodziło tak jak wychodziło i uważam, że to jest droga, której jeszcze nie próbowaliśmy, nie mieliśmy takiego zamierzonego joke entry, które byłoby właśnie typowym joke entry i może to jest coś, czego powinniśmy spróbować. Ja bym chciała, bo ja jestem tego ciekawa, jakby to wyszło i jak to zostałoby odebrane. No bo co nam po tym, że my wyślemy na przykład piękną balladę? Co nam po tym, że wyślemy dobrą jakąś piosenkę, jeżeli koniec końców wystarczy jeden mały ruch i jedna mała nakładeczka, taka nakładusia, nakładusiątko takie i stajemy się i tak memem. No to rzućmy po prostu wszystko, podejmijmy to wyzwanie i jeżeli Europa rzuca nam rękawicę memiczną, to podejmijmy to, zróbmy coś z tego. Mieliśmy na to szansę już tak naprawdę w zeszłym roku, ponieważ mogliśmy mieć na Eurowizji z Polski pana Sawiana z piosenką w kolorku Amaretto. I ja już wtedy uważałam, że zróbmy to, zróbmy to po prostu, bo nie mamy niczego do stracenia. Jest to, słuchajcie, moim zdaniem jakaś opcja, której jeszcze nie próbowaliśmy. I co roku tak naprawdę właśnie spinamy się o te wyniki, bo chcielibyśmy, żeby one były jak najlepsze. I nie wiem, czy nie tracimy troszeczkę dobrej zabawy przez to, bo odrzucamy coś, co jest totalnie eksperymentalne, dzikie, może nawet trochę głupie, śmieszne, może niepoważne, ale czy nie warto raz tak spróbować w tym kierunku pójść? Bo ja myślę, że to mogłoby być całkiem ciekawe, nawet jako eksperyment. I nawet właśnie jako taka próba, taki sprawdzian, czy to by w ogóle miało sens na przyszłość, bo zawsze dowiemy się czegoś również właśnie na temat Polski w kontekście tego typu utworów. A nie oszukujmy się, że nie mieliśmy typowo szansy na to, żeby to sprawdzić. I dlaczego nie? Dlaczego nie? Dlaczego jeżeli mamy akurat piosenkę, która dodatkowo jest jeszcze na tyle chwytliwa i wiecie, nie chodzi też o to, że teraz co roku Polska ma iść po prostu w kierunku beki i robić sobie jaja i wysyłać tego typu piosenki, Ale ja myślę, że raz, raz można byłoby naprawdę spróbować, właśnie chociażby po to, żeby zobaczyć, jak to się skończy. Tutaj no w przypadku Przemka bałabym się, jak to będzie brzmiało na żywo, jak tu będzie wokalnie. Natomiast nie oszukujmy się, to nie jest piosenka, w której wokal i jakość wokalu będzie najważniejsza, bo tutaj wystarczy właściwie, żeby to brzmiało chociaż tak, żeby ludzie nie pouciekali od telewizorów. Więc myślę, że jeżeli tak nisko jest tutaj poprzeczka zawieszona, to da się to zrobić. Nie musi być idealnie, zresztą no sami wiemy, jak brzmiał na przykład Tommy Cash w tym roku. Nie było dobrze, nie było dobrze, a mimo wszystko wynik był. Natomiast no tutaj trzeba też wziąć pod uwagę to, że my tak do końca to jeszcze nawet nie wiemy, czy Polska tak na bank weźmie udział w przyszłorocznej Eurowizji. I ani nie wiemy tego, ani nie wiemy, jaki będzie format selekcji, czyli czy to będzie wybór wewnętrzny, czy preselekcje. Nie mamy w tej chwili zielonego pojęcia. Nie wiadomo, bo może równie dobrze ze strony Przemka być też tak, że jest to jakiś sposób na promocję swojego utworu. Wiadomo, że to się wtedy bardziej poniesie. Zresztą no widać skutki, bo piosenka tak na dobrą sprawę idzie w viral na ten moment. Więc absolutnie trzeba wziąć pod uwagę to, że nie jest to pewnik. Nie wiemy, czy to się pojawi w preselekcjach. Nie wiemy, czy preselekcje w ogóle się odbędą. Jeżeli się odbędą, to czy Przemek w ogóle się faktycznie zgłosi, czy to jest promocja utworu. Czy nawet jeżeli się zgłosi, to czy TVP zakwalifikuje właśnie ten utwór ze zgłoszeń do preselekcji już końcowo. Więc niewiadomych jest bardzo dużo i jest bardzo dużo tych znaków zapytania. Natomiast no, to jest pierwszy jakiś taki jaśniejszy punkt, jeżeli chodzi o przyszłoroczną Eurowizję i Polskę. I teraz podsumowując, jeżeli o mnie chodzi, ja jestem na tak. Dlaczego nie? Dlaczego nie spróbować chociaż raz, żeby zobaczyć, jak to w ogóle wyjdzie, czy jest sens próbować ewentualnie kiedyś dalej z takim formatem. Mam nadzieję, szczerze mówiąc, że to się pojawi właśnie w preselekcjach, jeżeli one będą i że Polska zaryzykuje, bo mamy ku temu naprawdę dobrą okazję, bo jeżeli chodzi o podejmowanie właśnie ryzyka, nie zawsze jest sens je podejmować. Natomiast tutaj mamy naprawdę ciekawy utwór, śmieszny, zabawny i jednocześnie też całkiem nieźle wyprodukowany, więc wydaje mi się, że można by było spróbować podjąć to ryzyko. Słuchajcie, nie nagrało mi się w ogóle zakończenie i pożegnanie z Wami, więc muszę to dograć. Serdecznie dziękuję Wam za obejrzenie mojego kolejnego filmu. Nie zapomnijcie o tym, żeby dać mi subskrypcję i obowiązkowo zostawić łapkę w górę pod tym filmem.
Bo jeżeli nie zostawicie łapki w górę, to słyszałam, że ten papier toaletowy z waszym winnerem z 2020 roku zostanie podobno zużyty, więc no radziłabym raczej nie ryzykować i zostawić tę łapkę w górę. W każdym razie trzymajcie się, do zobaczenia.